Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was po raz kolejny w odcinku Minecraft Survival. Tym razem witam was z villagerem, który tutaj męczy mi dupę od poprzedniego najprawdopodobniej odcinka. Wcześniej go chyba nawet nie zauważyłem, teraz się skapnąłem, że jest tutaj jakiś villager. Ale co ja tam poradzę. Villager męczy dupa. Sprawdzę tylko, czy mikrofon działa. Oczywiście, że działa. Więc dźwiękiem się nie przejmuję. Spadek F P S-ów. Poczekajcie. Dzisiaj będziemy bawili się raczej w kopanie znowu, czyli ogarniemy sobie kilka kilofów. Mam mało drewna, więc chyba nawet sobie nie ogarnę skrzynek, bo ogarnę sobie tylko dwie skrzynki, więc mi się póki co nie opłaca. Sobie pójdziemy w podziemia. Zrobię sobie te dwa kilofy plus siekierę. Żelazny kilof będzie bardziej dla tych, dla itemów mało ważnych, bo takie itemy jak żelazo i tak dalej, to sobie tym kamiennym kilofem wydobędę, więc ja się nie przejmuję. Dobra, póki co jest ok. Później będzie trzeba ogarnąć schody. Oj, uwierzcie, nie chce mi się czasami. Ale kopiemy się coraz głębiej. Potrzebuję więcej żelaza, żeby zrobić sobie żelazny set, bo ten złoty set za niedługo zniknie. Co tam masz? Powolne opadanie. O, spoko, feather falling. Tylko czemu ja tego Minecrafta nie mam po angielsku, nie mam bladego pojęcia. Próbowałem w ostatnim odcinku zmienić to na język angielski, ale nie mogłem znaleźć. A chyba nie ma osób, które grają w Minecrafta na Windowsa. W sensie wiecie, no ten Windows Edition. Proszę, kiedyś on się nazywał Windows dziesięć Edition, a teraz jest chyba Windows Edition, tylko z jednego powodu. Poprzez to, że... Poprzez to, że no... Ta łopatę kilofem, brawo. Dostaliśmy od razu grę ten flinta. Więc jakbym znalazł diamenty i planował iść do Netheru, to nie ma problemu. Bo już mamy materiały na to. Wiecie co, ja tym razem miedź olewam. Nie chcę się jej kopać. Dzisiaj mi się miedzi nie chce kopać. Ciekawe dźwięki. Ja jestem dzisiaj o wiele trochę ciszej poprzez to, że ja jestem jeszcze po robocie. Ja ten odcinek nagrywam bardzo szybko, więc max dziesięć piętnaście minut i tyle widzieliście Minecrafta.
I to nie chodzi o to, że przestanę nagrywać tą serię, tylko po prostu tyle widzieliście w tym filmiku dzisiaj. Ja jestem po prostu tak padnięty, że nie mam siły nawet siedzieć. Chcę jak najszybciej nagrać i spać. O, już mam dwa te flinty, więc spoko. Ewentualnie strzał się porobił, ale nie mam jeszcze łuku. Tu była pochodnia, tutaj wolne pochodnia. Dlaczego teraz mi się trafiło tyle żwiru? No trochę sporo tej miedzi tutaj jest. Ale tak jak powiedziałem, dzisiaj miedź olewam. Bo tej miedzi nie opłaca mi się dropo, ten, wydobywać, a później z niej co, cokolwiek robić. Bo to i tak nie ma największego ten sensu. Eee, tutaj też działa ta taktyka, więc super. Tylko za dużo żwiru. Jestem póki co w kopalni żwirowej. Bo ten żwir jest irytujący. Naprawdę, irytuje. Jest git. O! No teraz się nie udało. Ale wcześniej się udało. Mam nadzieję, że te spadki F P S ów nie są jakoś uciążliwe. I tak, tu wolne, tu pochodnie. Kopiemy póki co w dół. <clears throat> Co zdążyliście zapewne zauważyć. O, bez kitu jestem tak zmęczony. Jest żelazo, super. O, tutaj więcej żelaza znalazłem. Okej, świetnie. I po kilofie. Więc bierzemy kolejny kilof. No kop. Ja jestem cieka- ciekaw, czego się spodziewać po tym Minecrafcie. Spadającego żwiru na pewno. Dzięki, żwir. Ty to lubisz uciążyć sprawę. No ale ostatnio Minecraft mi fajnie nagrywał, dzisiaj znowu odpal-, odwa-, odwala Majanę. This is Minecraft.
Czasami z, z tym Minecraftem to mi się nawet gadać nie chce, bo raz jest ok, raz spadki F P S-ów, a później filmik wychodzi gównianie. No zapewne wygląda gównianie. Ale widzicie, ja po robocie nagrywam jeszcze filmik dla was, a wy nawet łapki w górę nie zostawicie. Zapewne większość youtuberów tak robi, a oni mają już nawet po kilka milionów subskrypcji. Pochodnia. I by tu pochodnia jeszcze wyszła. Ok. Tutaj też już kobla zostawimy. I pochodnia. Dobra. Kilof zaraz się skończy. Ja jestem ciekaw, jak głęboko muszę kopać. Bo bedrocka jeszcze nie widzę. A chyba bedrock tutaj jest dostępny. No w końcu to jest border mapy. Jeśli chodzi o bedrock. W sensie dolny border od Voida. O, znowu żelazo, super. O, więcej żelaza. Elegancko. Skoro więcej żelaza, to za niedługo będzie można nawet set. Okej. Oj, źle postawiłem pochodnie. Bo one powinny być w ten sposób. No i się później schody dorobi. I jest git. W sensie, co ty w Minecrafcie przez Dirta będziesz lagował?
Enkodowanie przeciążone. Srata tata, srata tata. Weź ty się O B S-ie dzisiaj złap za głowę i się walnij. Bo chyba ostatnio coś ci za bardzo cyrki odwalają. Raz nagrywasz dobrze, raz źle. Dobra, biorę żelazny kilof, co ja się będę kamiennymi bawił. Ile mam żelaza? jedenaście. E, to nie tak źle. Plus chyba tam jeszcze jakieś żelazo w skrzynce miałem. O, akurat dirta wydobywam, bo w poprzednim odcinku dirta wyrzuciłem. A ten dirt mi się przyda do ogarnięcia podziemnej farmy, bo mi farmerzy będą, wiecie, surowce kradli. Dzięki którym sam będę musiał przeżyć. Więc tak, pochodnia było tak, tu wolne, tu pochodnia. Okej. I pochodnia będzie jeszcze tu. Mam za mało pochodni. Coś nowego. Dobra. Ogarniamy dalej. I tu by była pochodnia, tak, tak. I kopiemy dalej w dół. siedemnaście minut filmu, nie? Chyba żebym teraz ogarnął na szybko farmę, co? Żeby chociaż coś było w tym odcinku, a nie samo kopanie. E, farmę ogarniemy w następnym odcinku. Teraz mi się nie chce w to bawić. Szybki odcinek po prostu chcę nagrać. Ta miedź mnie prześladuje. Serio. Ja się tej miedzi zaczynam bać. Odkąd się miedź pojawiła w Minecrafcie, to tak się żelaza mniej zrobiło. Serio wam mówię. Odkąd miedź się pojawiła w Minecrafcie, to żelazo teraz coraz mniej się pojawia.
Bo mam tylko jedenaście sztabek żelaza, a miedzi mam już prawie tak jakby na kilka setów. Ale szkoda, że z miedzi nic nie mogę zrobić. W sensie, chyba nie mogę nic zrobić, bo nie wiem, co z tej miedzi mogę robić. Po coś tam miedź jest, tylko nie wiem po co. I ostatnia pochodnia w tym momencie. Dobra, idziemy z powrotem do góry. O, jakieś moby się fajczą. Ciekawie. To jest za wysoko. A. Już nie mogę iść spać. Szkoda. To ziemia się przyda, żwir się przyda. I przytapiamy to żelazo. Chyba że pójdę wydobyć teraz trochę drewna. Czy mi się chce? Oczywiście, że mi się chce. Villagersi sobie żyją w swoim natura- naturalnym środowisku zespołu Downa. A ja sobie świnkę utłukę. Chodź tu, świnko. Ło, tu był tragiczny dźwięk. Niech drzewo rośnie w tym miejscu, bo jakoś tak dziwnie wyrosło. Dajcie więcej sadzonek, to więcej drzewek będzie. I to jeszcze dębowych. Okej. Kolejne drzewo dębowe, drugie. No i elegancko. Niech ich więcej rośnie. Będzie lepiej. Co robi cobblestone? I andezyt. What the fuck?
Siekiera mi się skończyła, ale mam inną. Mam zapasową. Dobra. Czy mi tyle drzew wystarczy na zrobienie tego? I dlaczego cały czas mam drzewo przy tym? No, tak od razu lepiej. Przy okazji się zrobi więcej tego. Co ile w takim razie potrzebuję tych skrzynek? Jedna. Tu wejdzie trzy, no to już mam cztery. O, ho, ho, słabizna. A, bo ja liczyłem... A, nieważne. Zapomniałem, że teraz można postawić skrzynkę obok skrzynki. Czy tyle mi skrzynek będzie wystarczyło? No jeszcze trochę drewna bym potrzebował. To żelazo póki co chowam. Przytopimy sobie jeszcze mięso. Czy ja mam jeszcze jakieś drewno? No oczywiście, że nie mam. Albo dobra, jak wyrosną sobie. Akacje. Tak, tylko rekonesans zrobię, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystkie drzewa przyciąłem. Chyba wszystko. To jeszcze zetnę to dla pewności.
Słuchaj, bo wyświetliło się, że zadzwoń. Ja mówię, przecież ja dzwoniłam.
O, teraz się lamy zrespiły.
Niemożliwe. No i myślałam, że coś się stało i dlatego zadzwoniłam.
Owca, lama. Są krowy. Ale krowę se zabiję.
No, no nic się nie stało.
Póki co będę krowy zabijał, bo się nie opłaca ich póki co hodować. Zawsze trochę mięsa do tego. Do ekwipunku wlatuje. A, drewna nie mam, w sensie węgla. To sobie usmażyłem to mięso, bez kitu.
No. No co ty jesteś? No kto to tak robi?
No i możemy zrobić w taki sposób póki co. Dobra.
Białkiem trzeba było sobie posmarować.
To usmażymy jeszcze mięso i będziemy kończyli odcinek, bo już dwadzieścia minut, a miało być piętnaście. Się za bardzo rozkręciłem. No i gitara się ma.
No mów. Co?
No to... Yy,
Jeszcze leżę.
no typie.
No co, co będę wstawała? Oni przyjdą, położyli się spać, a ja co będę robić?
Z tej strony był KenKOfficial razem z tym N P C, który teraz się na mnie lampi, jakby mu <laughs> łóżko zarąbał.
No.
Trzymajcie się, cześć. Z tej strony był KenKOfficial. Siemaneczko. Ja idę w końcu spać. Cześć.
No tobie też.